Cześć, witajcie moi drodzy na kanale JaciTv. A dzisiaj zrobimy sobie recenzję tego oto zestawu z lego Ninjago, czyli Smoczy Mistrz Egalt. Zapraszam do oglądania. No więc tak się prezentuje pudełko do zestawu z przodu. Tak właśnie wygląda. A tak wygląda z tyłu. A tak wygląda właśnie ono z tyłu. No i wygląda nawet bardzo fajnie to pudełko. Nawet jest dobrze wykonane i nawet mi się podoba. A teraz przejdźmy już do zestawu. No więc jeżeli chodzi o ten zestaw, to mamy tutaj 5 figurek takich, czyli Nię, Lloyda, Sorę, Rasa i Cindera i za chwilę do nich przyjdziemy. I mamy właśnie tego smoczego mistrza Egalta i gong rozbijania. Może zacznijmy właśnie od gongu rozbijania. No to tak on się prezentuje. Mamy tutaj taki właśnie gong i młot rozbijania. No jest to taka konstrukcja taka czarno-szara, taka czarno-szara niebieska. No i jest nawet ładna, ma takie jeszcze takie kwiatki chyba, albo jakieś liście. Nawet fajna jest. No, teraz przejdźmy dalej. No to może teraz do tego smoczego mistrza Egalta przejdźmy. Więc on się prezentuje następująco. Ma taki kapelusz na głowie. Nawet dwa takie kapelusze. Ma tutaj takie oczy jeszcze. Ma oczywiście ruchomą szczękę. Jak widać. Ma on też takie dwa skrzydła, takie brązowo-szare. Takie białe łuski jeszcze ma. Ogon taki czarno-biały, z takim mieczem na końcu. Z takim jakby czymś. Ma jeszcze oczywiście tutaj siodło takie jakby. I taki czarno-biało-czerwony cały. No nawet ładny jest. Nawet mi się on bardzo podoba. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. I można oczywiście na niego posadzić figurkę oczywiście. Tak jak to zawsze jest przy smokach i przy innych takich pojazdach czy właśnie zwierzętach. Dajmy na to taką Nię na przykład. No i właśnie siedzi na nim teraz. Trochę mało widać ją, ale siedzi, siedzi.
No także ten smok prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, tak samo jak gong. No i co? Teraz może przejdźmy już do figurek. I jeszcze w tym zestawie oczywiście mamy, jak zawsze, separator do klocków też. No, to taki zwykły separator jest. No, więc teraz przejdźmy już do figurek. Więc może zacznijmy od bohaterów, a później przejdziemy do złoczyńców. Albo najpierw złoczyńcy, a później bohaterowie. Jeżeli chodzi o Rasa, to tak on wygląda z przodu. Jest właśnie taki cały fioletowo, czarno-niebieski. Ma takie ładne nadruki z tyłu i z przodu. Taką szatę bardzo taką mroczną. Znak wilka. Fioletowy jakby taki kamizelkę, czy nie wiem jak to nazwać. No i prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Naprawdę bardzo mi się podoba. Oceniam go 10 na 10. Jeżeli chodzi o Cindera, no to on ma taką twarz taką żółtą. Ma takie włosy takie siwe. Jest taki cały siwo niebieski. No i ma taki strój jak Jordana też, którą już kiedyś omawiałem w jednym filmie. No, także ten. W innej recenzji zestawu. No i nawet bardzo fajny jest. Teraz przejdźmy już do bohaterów. No dalej, jeżeli chodzi o bohaterów, to mamy tutaj Sorę. Jest to jej strój sezonu pierwszego, więc nie ma jakichś fajerwerków, no ale ma ona bardzo ładne nadruki. Jakiś kot tam z tyłu chyba jest. Ręka jest taka złota, taka robotyczna. No, nawet fajnie się prezentuje. Nie jest najgorsza. Jest zresztą nawet bardzo fajna. To jest taka powtarzalność właśnie, że to jest ta sama figurka co w sezonie pierwszym, bo to jest zestaw sezonu drugiego Ninjago Powstanie Smoków. No. Więc przejdźmy dalej. Dalej mamy Nię. No ona już nie jest taka powtarzalna, jest to jej nowy strój. No jest on taki niebiesko, bordowo, szary, taki jak zawsze u niej. Jest nawet ładny. Teraz wygląda bez maski, jest to chyba ta sama co w sezonie pierwszym. No i co? Też jest nawet bardzo fajna.
Bardzo mi się podoba. I na sam koniec Lloyd. No, on ma taki strój zielono, zielono-ciemnozielony. No i też prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Twarz wygląda tak i też jest to ta sama twarz, co w sezonie pierwszym była. Chyba. No. Prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. No więc jeżeli chodzi o ten cały zestaw, to oceniam go oczywiście 10 na 10. Bardzo fajny jest i bardzo mi się podoba. Polecam wam go kupić, bo fajne figurki tutaj są między innymi. I nawet fajny ten smok jest, czyli Smoczy Mistrz Egalt. No i no ogólnie jest bardzo fajny ten zestaw. Także ten. Dzisiaj omówiliśmy sobie ten zestaw właśnie, czyli Lego Ninjago Smoczy Mistrz Egalt. Ja byłem JaciTv. Pa, pa!